Sprzedaż kryptowalut na 10 milionów dolarów. Zapewne spora część osób zna Artura Hayesa, czyli byłego założyciela giełdy BitMEX, który poniekąd ma już wyrobioną markę na rynku krypto i sporo inwestorów kopiuje jego ruchy. Kiedyś informowałem o tym, że Artur na swoim portfelu posiada kilka milionów dolarów w tokenach GMX i tak się składa, że dzisiaj w nocy Artur odstejkował prawie 10 milionów dolarów w tej kryptowalucie. I w kolejnej transakcji wszystkie tokeny wysłał na giełdę, co może świadczyć o tym, że stracił zainteresowanie tym projektem. A gdy ta informacja wyszła na światło dzienne, to osoby, które miały wgląd do jego portfela i zaczęły to shortować, mogły w kilka godzin zarobić całkiem dobre pieniądze, bo Artur tym zagraniem wywołał na GMX spory spadek, który powoli zaczyna odrabiać. A tak poza tym z samego rana Bitcoin ponownie pompuje do 72 tysięcy, halving już za 11 dni, a szef XRP przewiduje, że wycena całego rynku krypto podwoi się z końcem tego roku. Adres Artura Hayesa podrzucam do waszego wglądu na naszą bezpłatną grupę, do której link znajdziesz w opisie tego profilu. Pozdro, wariaci!